Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Robocrafta.
The battle for Spitzer Dam has begun.
Jest ze mną tradycyjnie Plaga Łełełeł
Siema. Ej, myślałem, że zapomniałeś nazwy, nazwy gry, że zapomniałeś, myślałem.
i nie gram klockiem. Nie, <laughs> dlaczego miałem zapomnieć?
<laughs> O, nie grasz klockiem. Ale taki klockowaty jest, taki fajny też, no.
No nie gram, patrz. Skyer, ale ładny, patrz.
Kajen.
Dobrze zrobiony, nie?
Kawen. <laughs> Fajnie wygląda, no.
Kałem.
Nie no, dobrze zrobiony. Zapierdziela, chyba szybki jest, nie?
No, w miarę szybki. No jest mniej więcej taki jak klocek, może trochę szybszy.
Chyba, chyba troszkę szybszy, bo mnie doganiasz, jakby mam wrażenie, ale nie, nie jestem pewien.
No bo ja jestem na tych lepszych już silnikach zrobiony, wiesz?
No tak, to masz większy odrzut, no. Później levele wpadną, to już w ogóle będzie większa różnica. Ja tutaj nawalam troszkę. Ja tu w klocku podmieniłem działka. Działka są mocniejsze.
No to na te... To już nie są te hornety, tylko to są te jeszcze lepsze, tak?
Tak, to jeszcze lepsze wstawiłem, ale tylko trzy, bo więcej to już bardzo mi ranking psuło, więc jest okej. Jest spoko.
Rozumiem.
Dobra, ja tu już spawa pocisnąłem.
Znaczy, ja też, wiesz co, zastanawiałem się, czy nie wymieniać tych działek.
No.
Bottom fusion tower.
No ale w sumie tak to bym ich za mało miał i bym je w sekundę mogli rozwalić.
Your fusion shield is now active.
A tak to sobie nawaliłem tych działek i jest w miarę okej.
Your middle
Jeszcze wiesz, jak mi
O.
fusion tower has been captured.
dobiją te działka, to i tak sobie radzę, także jest okejka. Lecimy przejąć tą wieżę tam?
Okej. Ło, ja pocisnąłem ich trochę, bo nie ma levela, wiesz.
Plasma bomber spotted.
O kurde.
Medic walker spotted.
Dawaj, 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 dawaj.
Medic Walker spotted.
Rail tank spotted.
Ło, tu jest trzech ziomek.
Medic.
No i co z tego?
Najpierw medyka trzeba rozwalić, bo mi będzie leczył. A ich jest dwóch medyków tutaj.
Oni się leczą nawzajem, czy mi się wydaje?
To się będą leczyć.
Czekaj, to zbij temu działka przynajmniej.
Tak, tak, tak. Trzeba ich rozbroić. Trzeba ich rozbroić obu na raz.
Tego mojego frajerzyna.
Dobra, porozbrajałem.
A patrz, skurczybyka!
<laughs> Takie medyki. Ej, medyk, bo chciałem cię zabić, no. Nie, nie przesadzaj.
A jaki klockowaty śmieszny.
Nie przesadzaj.
No znowu ucieknie. Yy, Przemek! Wskoczył.
Je, mam go! Ja to się zawijam, uciekaj, bo tę moją tarczę.
No uciekam, uciekam, uciekam.
Przyjmiemy im wieżę i możemy trzaskać.
Dobra. A nasz medyk też działa.
No człowieku, dobry ziomek jest.
Czekaj, jakby tu go...
Dobry ziomek.
Wow, snajper go tam ciśnie. Uciekaj! Marzena! Nie daj się!
<laughs> Medyk Marzena. W pogotowiu.
Radosław Przemek.
Zastanawiam, czy mi dobrze strzelają te nowe działka po bokach.
Your team has captured the top fusion tower.
Chyba jest okej. No, jest okej. <laughs> Dolne nie strzelają.
Clock cycle booster activated.
To tak.
Your top fusion tower is under attack.
Tak?
Eee, przejmę.
Przejmiesz, pewnie, że przejmiesz.
Your team has
Czy ty... O ty dziadu,
Jej!
captured the middle fusion tower.
śmierdzi dupcu ty.
Tacy, idzie na nas medyk, patrz.
Your enemy's fusion shield has been
Uważaj, bo medyk nas atakuje.
A wiem, ale tu to
deactivated.
<laughs> Co za łeb.
oni mają takie dziwne, wiesz.
Medic walker spotted.
Co za łeb. Patrz.
Może on do tej pory nie wie, że jednak te działka leczące to tak,
Kolejny medyk. No.
Your middle fusion tower is under attack.
wiesz, tak trochę mało damage'u robią, nie?
Chyba, chyba troszkę są do leczenia, nie do ataku, tak.
No.
Taki dość ważna, istotna sprawa tutaj.
Boże, ile nogów.
Ło, ile tu w ogóle ludzi przyleciało, ziomek. Trzeba się bronić, bo nas...
Czekaj, o, jest, dobra.
Kończ, kończę z tobą, kończę z tobą.
Rozwalą nas i co? Ja już dwóch tutaj cisnę.
Pięknie.
Medyk, snajper leżą, dziękuję.
Chodź, Plaga, pomóż mi.
Lecę.
Ciśniemy tutaj jakiś frajeros.
Ja się muszę leczyć troszeczkę, wiesz? To ja się pokręcę jeszcze chwilę.
Your bottom fusion tower is under attack.
Trzy sekundy i wbijam do ciebie, nie? Nie przejmuj się. <laughs>
A! A!
Enemy tank spotted.
Okej. Nie wyrobiłem się, sorry.
A, bo mnie z tyłu cisnął! Ja myślałem, że tylko
No, to jakiś ziomek.
Fusion tower is under attack.
jeden gościu mnie ciśnie.
Klockowaty ziomek leży na podłodze.
Mówi się, wycwaniłem.
O ty!
Flyer spotted.
Stary, wiesz, tam z jednej strony mu działka zbiłem, z drugiej się schowałem i
No.
Your bottom fusion
mówię, eee, co mi zrobisz, frajerze?
Tak.
tower is under attack.
A no jednak coś tam...
A tu bida taka, nie? Koleś ci zrobił to. <gasps> Jak mnie zabił! Człowieku, no scope. A, bo to, to był, kurde, tutaj bomber.
Your bottom fusion tower is under attack.
Artyleria.
Bomber, bomber?
No, ale spoko, mam ósmy level, nie? Teraz wieży upilnujemy i przejdziemy to.
Panie, coś tu robi. Czy pan tu próbuje nam wieżę przejąć?
Your bottom fusion tower is
A jak ja panu nie
Co ty
under attack.
pozwolę, to co będzie?
gadasz? <laughs> Bo Tom, a bo Tomkę, no. Popatrz, popatrz go.
O! He, czekaj, będę go torturował teraz. Taki torturamos.
Torturuj go, ja polecę lewą stroną bardziej.
Także wiesz, on se będzie jeździł, nie ma działek, to... No i co teraz?
Tylko mu się wyleczyć nie da i...
Plasma bomber spotted.
No. No i co teraz? Co? Przemek?
<laughs> Przemek chciał być Kamilem i nie wyszło. <laughs>
No i co? Gdzie, gdzie ty próbujesz uciec w ogóle?
Your middle fusion tower is under attack.
Przestań się upokarzać, naprawdę. Przemysław. No i gdzie tak próbujesz bardzo uciec?
Kurde, to jakiś bomber nie do rozwalenia chyba lata, wiesz?
Plasma bomber spotted.
Dobra, nie będę. Dam mu pograć.
Your middle
Rozwalę go.
Nad tobą.
fusion tower is under attack.
Nad tobą.
Czekaj, tam się coś, coś się tutaj regeneruje.
Bomber.
O! A, to znowu medyk, który próbuje
Dawaj tego bombera.
Your middle fusion tower is under
walczyć.
Aha, <laughs> medyk, który próbuje walczyć, nie?
attack.
Dobry medyk, nie?
No biedaczny.
Wysokiej klasy medyk. Po prostu.
Ale ładnie, ładnie zrobiony robot był.
Plasma bomber spotted.
No i się wyleczył, skurczybyk.
To nie zmienia faktu, że...
Your middle fusion tower is under attack.
<laughs> Że słabo gra.
I mi ktoś ukradł!
No, to jest ten taki, kurde, nie do rozwalenia. Robią teraz taki z tych nowych klocków. Taką siatkę budują, nie?
Your middle fusion tower is under
No.
I tego się normalnie nie da rozwalić praktycznie, nie?
attack. S M G
Bardzo długo się go rozwala, no.
No, to wiem, wiem, wiem. Te tanki też robią. Ostatnio jak graliśmy, to też
A.
Middle fusion tower has been captured.
takiego tanka robił gościu.
No, przerąbane są. Ale ja go tu ścignę porządnie, tego rozwalę w końcu.
Plasma bomber spotted.
W końcu cię rozwalę, gnojku. Masz, chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
Co ty mojego medyka próbujesz cisnąć? Nie ma tego złego, co by na dobre nie ma lipko.
Jesteś przy tamie gdzieś?
Wiesz co, jestem przy tej zajętej wieży przez nich.
Mam go. Mam go, kundla.
Pięknie.
Jestem.
Plaga!
Siema. <laughs> Jak ci killa ukradłem, człowieku.
Ja!
Z takiej odległości.
A później, eee, diabeł!
Ja ci chciałem pomóc, bo on cię atakował, wiesz? On cię atakował, ty już ledwo żyłeś.
Ta, no dzięki, zajebiście. Tylko szkoda, że nie miał działek już.
Ale bo on, on pilotem ci wykręcał te klocki.
Your bottom fusion tower is under
A nie, nie ma teraz
A.
attack.
pilotów. Eee, no w każdym razie coś tam, coś tam ci robił, nie? Wyświetlało się takie.
Coś mi robił. Zostaw!
Ratuj diabła.
Ech.
The middle
Ja przyjąłem?
trzysta punktów.
fusion tower.
Tak.
Your enemy's fusion
Uh, udało się.
Jej.
shield has been deactivated.
Dobra.
O, patrz, tu koleś jest.
Your bottom fusion tower
Patrz, jak jedzie.
Gdzie jest?
Widzisz go?
is under attack.
Piąty level?
No. Nie ten, Hugo Jack.
S M G spotted.
O, Hugo Jack.
Your bottom fusion tower is under
Trochę się zdziwił Hugo Jack.
O, tu jakiś
Uważaj.
attack.
pan latający śmieszny.
Jeszcze snajper tam gdzieś jest.
Dziewiąty level ma. No właśnie czuję.
No kurde, dziewiąty level, to on dobrze zabija.
Your bottom fusion tower is under attack.
On mnie raz zabił, wiesz? O, dziesiątkę wbił, nie?
Zemści się.
My go ciśniemy, a on dziesiątkę wbija.
Bottom fusion tower has been
Pięknie.
Szalony.
captured.
O, bottom fusion tower.
Plaga, ile ty masz milionów fragów?
Your middle fusion tower is under
Osiem. Pozdro.
Już?
attack.
No.
O kurde. Idzie nam całkiem nieźle. To jest nowy klocek, troszkę jest przebudowany, żeby dogonić tutaj ten e, e, diabeła.
Diabeła. Skyera.
Tak. No tu jednak trzeba w rankingu trochę się wzbijać w górze.
Dzień dobry. O! O dwóch medyków, patrz, będą się leczyć nawzajem.
Dwóch medyków rozbroiłem obu, nie? Już <laughs> nie mogą się leczyć, biedaki, nie? Mówili, o, ale mamy zgrany team, nie? Będziemy się leczyć nawzajem. A tu bida, nie ma czym.
I tu coś mi nie pykło.
O, ja nie wiem.
Dobra, podlećmy dalej.
O, jedenasty level, jak miło. To ja przejmuję wieżę.
Przejęli tą wieżę z powrotem?
A, no właśnie te medyki tutaj przejęły, wiesz? Ja musiałem ich killim.
A, dobra.
Teraz ja przejmuję wieżę. Nie ma takiego bicia.
Teraz ja wbijam na rewir.
Dziękuję.
Fusion tower.
Jej, lecimy dawaj na ich wieżę.
Your enemy's fusion shield has been
Znaczy bazę.
Dobra.
deactivated.
Rozpierdzielimy im to.
Tak zróbmy.
Ło, strzelam do ciebie, to uważaj, rób uniki.
No i przestań. E!
Eee.
Przestań, plagę. Jesteśmy kolegami,
S M G.
Tam jest snajper, uważaj.
pamiętasz?
S M G. Hup, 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 hup.
Wow!
Co, on
Czekaj, tego snajpera
Your
cię zabił?
trzeba rypnąć.
middle fusion
Nie!
Ja już go rypnę, myślałem, że cię zabił, kurde, się wystraszyłem.
tower is under attack.
Mówię, ja, to, to by było. To by to było.
Ja jestem nie, nie do zabicia. Hugo Jack znowu.
Nie do zabicia, nie do przejęcia.
Ej, co mnie potrącasz, trącasz?
Potrącam cię, jo.
Your middle
Okej, leży.
Dobra.
fusion tower is under attack.
Stawamy to w pieron, nie? Tam ziomki nasze już ten.
Enemy protonium crystal is nearly destroyed.
Medyk znowu. Jacyś groźni, groźni ci medycy.
Atakują.
Ja pierdzielę, takiego lekarza
Tak?
Your middle fusion tower is under attack.
to bym nie chciał, stary, nie?
Agresywni strasznie, nie? W ogóle.
Mówię, to wyleczy mnie pan z raka? <laughs> Nie. Dam panu rzeżączkę.
No nie, ale wytnę ci nogę. <laughs>
<laughs>
Your middle fusion tower is
No tak działają też ludzie.
Przepraszam, ma, mam raka. Jest na to jakieś lekarstwo?
the middle fusion tower has been
Tak.
Tak.
Amputacja lewej nogi.
<laughs> On od razu poczułem się lepiej.
<laughs> Rzeczywiście działa!
<laughs> Rzeczywiście działa, to ja dziękuję, idę, nie? I poszedł, nie?
Dobra, słuchajcie. Dzięki za oglądanie.
<laughs> Ej, proszę, podsumowanie, popatrz, ej, killsy.
<laughs> Siemano. Podsumowanie? Okej.
Jesteśmy dwa najlepsze roboty pod względem killsów, pod względem score'u już niekoniecznie, ale jest okej.
A, sorry.
Jest okej.
Ale damage dobrze, dobrze jest, okej. Ale nie, ten, bo ty mi wszystko podpierdzielałeś, dlatego skora nie zarobiłem dobrego, ale mi przykro jest, prawda?
sześć i pół tysiąca, no. Niepra- nieprawda, prawda. Dzięki za oglądanie, dzięki za granie, cześć.
No, siemano.
Hej.